Jednak edukacja to jest od urodzenia. Najpierw uczymy się od rodziców i tutaj y, jestem posłem, więc bardziej tak się skłonię w, to, w tą stronę, co rząd robi w tym kierunku. Y, urlop macierzyński i już teraz ojcowski. Urlop ten będzie mógł trwać sześć miesięcy i rodzice otrzymają sto procent uposażenia lub rok i wtedy osiemdziesiąt procent. Już rodzice idą do pracy i tu również się uczy. Dodatkowo, dodatkowo poza tym rząd wspomoże żłobki dodatkowo pięćdziesięcioma milionami złotych. Idziemy dalej do przedszkola. Przedszkola już w tym roku rodzicom, rodzicom bardzo, będą mieli bardzo rodzice duże, że tak powiem, odciążenie finansowe, ponieważ od września dwa tysiące trzynastego roku za siódmą, za siódmą, szóstą i siódmą godzinę w przedszkolu będą, będą płacić tylko złotówkę. Do tej pory w naszym mieście trzy pięćdziesiąt. Szkoły. Przypominam, bo tutaj tak to zostało niejasno powiedziane, a nawet jasno, że jest inaczej, że edukacja to szkoły to zadanie własne gminy. Gminy dostają dofinansowanie, subwencje z budżetu państwa i ta subwencja wzrosła w ostatnich latach z zarządów Platformy o ponad czterdzieści procent. Pójdą do szkół sześciolatki. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj byłam obejrzeć szkołę na Warszowie z moją y, pięcioletnią teraz wnuczką. Szkoła jest wspaniale przygotowana i na pewno dzieci będą zadowolone. Jeżeli wszystkie szkoły w mieście są tak przygotowane, to będzie wspaniale. Dalej idziemy na studia. I jeżeli chodzi o naukę, co się wydarzyło? Za dwadzieścia pięć i pół miliarda z Unii Europejskiej mamy ultranowoczesne laboratoria, coraz nowocześniejsze programy studiów, stypendia dla studentów na kierunkach zamawianych, czyli to są te kierunki, gdzie jest dostosowane do, program kierunków zamawianych jest dostosowany do rozwijającej się gospodarki. I tam uczniowie mogą otrzymać nawet ci najlepsi tysiąc złotych stypendium. Są konkursy na nowe kierunki studiów.
Współpraca, y, jest zacieśnienie współpracy sektora nauki z przedsiębiorstwami i tu zostało przeznaczone na to sto dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych. Chyba coś się w tym kierunku dzieje i, i jest coraz lepiej. Dziękuję.